Witam na moim kanale. Dzisiaj przygotujemy tradycyjne pączki. Do przygotowania pączków potrzebne nam będą pół kilograma mąki typ czterysta osiemdziesiąt bądź pięćset pięćdziesiąt, pięćdziesiąt gram świeżych drożdży, dwieście pięćdziesiąt mililitrów mleka, siedem żółtek, siedemdziesiąt pięć gram cukru, osiemdziesiąt gram masła, będziemy je rozpuszczać za chwilę, szczypta soli, opakowanie cukru waniliowego, dwie łyżki spirytusu i konfiturę bądź budyń do nadziewania naszych pączków. Na początek mleko lekko podgrzewamy, nasze dwieście pięćdziesiąt mililitrów mleka. Rozkruszamy do niego drożdże. Do naszych drożdży dodamy łyżkę cukru, dwie łyżki mąki. Wymieszamy to i odstawimy, aż drożdże nam wyrosną. W tym czasie możemy rozpuścić nasze masło i poczekać, aż ostygnie. Nasze żółtka przełożyłam do miski. Dosypujemy do nich cukier waniliowy, pozostały cukier i miksujemy. Naszą mąkę przesiewamy. Nasze żółtka ładnie się już ubiły. Nasz rozczyn z drożdży przeleżał około piętnaście minut. Ładnie tutaj też drożdże wyrosły. Więc teraz do naszej mąki przesianej dolewamy nasze drożdże, żółtka. Masło już się ostudziło, także również możemy już je dodać. Szczyptę soli. Wszystko teraz łączymy. Ciasto ładnie mi się tutaj wyrobiło łyżką, więc przykryjemy je ściereczką i zostawimy do wyrośnięcia na około godzinę. Nasze ciasto ładnie wyrosło przez godzinę. Teraz je wyrzucamy na stolnicę, podsypaną oczywiście mąką. Chwileczkę wyrobimy.
Ciasto rozwałkowujemy na grubość około centymetra i będziemy szklaneczką wykrawać nasze pączki. Gdybyśmy konfiturę nakładali przed smażeniem, to właśnie teraz nakładamy konfiturę i zwijamy po prostu pączuszka wtedy z konfiturą do środka. Ja będę nadziewać je konfiturą dopiero po usmażeniu, bo część zrobię po prostu z budyniem, a część z konfiturą. Pączki odłożymy na tacę, też troszkę obsypaną mąką i zostawimy jeszcze na jakieś dwadzieścia minutek do wyrośnięcia. Do garnka wlewamy około półtora do dwóch litrów oleju, w zależności jaki mamy garnek oczywiście. Jak mamy bardzo szeroki, no to więcej. Ja wlałam półtora litra oleju, zagrzewam do około stu siedemdziesięciu stopni i za chwilę smażymy nasze pączki. Nasze pączki smażymy z obu stron. Nasze pączki z oleju wykładamy na talerz wyłożony ręcznikiem papierowym, żeby odsączyć z nadmiaru tłuszczu. Do rękawa włożyłam naszą marmoladę, konfiturę z róży i nadziewam pączuszki z boku, wsuwając końcówkę i nakładając troszkę marmoladki. Nasze pączki już gotowe, pięknie się wysmażyły. Nadziałam je konfiturą. Posypiemy teraz cukrem pudrem. Jeżeli podobał Wam się przepis, dajcie łapkę w górę, subskrybujcie mój kanał i zapraszam po kolejne przepisy w każdy wtorek i piątek. Pozdrawiam i do zobaczenia.